On mówi, no to wiesz, telewizja syci się czym innym, nie? Ja mówię, słuchaj, dlatego mnie w twojej telewizji nie zobaczysz tak między Bogiem a prawdą, wiesz, więc...
Przemku, czy jeszcze podróżowanie, wędrowanie, włóczęga ma sens w XXI wieku, kiedy mamy lampy, kamery, GoProsy, gimbale, GPS-y i masę innych udogodnień?
W styczniu z moją córką spaliśmy tam w namiocie noc. Mieliśmy być samotni, zjechali się do nas nagle ludzie z dziećmi, mówią, wow, tu można. Ja mówię, duży namiot, proszę bardzo, śpicie. No nie, nie.
Takie męskie ego, gdzieś tam trzeba potem szybko to gdzieś uklepać, żeby nie wychodziło.
W każdej takiej podróży, jako daleki taki outsider z cywilizacji, spoglądam na to wszystko z daleka. Nie? I wobec takiego manifestu przyrody i tej ciszy i tego oddalenia zupełnego, takiego zero-jedynkowego od cywilizacji, człowiek dochodzi do wniosków bardzo naturalnie i prostych i bardzo trafnych. I one często są po prostu aż zbyt trafne. I ja po Islandii wróciłem po raz pierwszy głęboko zrezygnowany co do w ogóle idei człowieka jako takiego. To już było po covidzie, to już było po tych wielu sytuacjach, które się podczas tego wydarzyło i ja wróciłem, będąc w środku, w sercu Islandii, tam pośród tej ciszy i takiej szczerości, tej prawdziwości, to poczułem się pierwszy raz jako przedstawiciel, jako intruz, nie? Herbert miał taki tytuł książki Barbarzyńca w ogrodzie. I ja po prostu byłem barbarzyńcą w ogrodzie. Ja poczułem brzemię tego, czym ja tu w ogóle jestem. Ja wróciłem i może bym to mógł nazwać jakiegoś rodzaju, wiesz, depresją sportowca czy podróżnika. Długo musiałem się w ogóle poukładać sobie na nowo to wszystko, bo ta podróż no, obnażyła wiele, wiele rzeczy i ciężko mi było się z tym pogodzić. Natomiast powoli, powoli, step by step, wiesz, człowiek jak ma dziecko, pomimo wszystko musi przyjąć pozytywną po prostu stronę życia, nie? Bo nie możesz się zatrzymać na tym.
Bo możesz zabrać dziecku dzieciństwo.
Tak.
Nam nikt go nie zabrał, mimo że wychowaliśmy się w PRL-u, a nikt nam tego dzieciństwa nie zabrał, nie? Więc ja patrzę na swoje dzieci też pod tym względem, że owszem, jest ryzyko różnych kataklizmów w tej chwili w Polsce i na świecie, ale no nie można tylko o tym mówić w domu, bo dzieciom wtedy się zabierze dużo z dzieciństwa.
Tak, a z drugiej strony też nie możesz tego tak głęboko przeżywać, bo to by było tak bardzo mocno tak ukryte i takie, no ty byś wewnętrznie przeżywał tą prawdziwą taką, ten lęk i strach i te poczucie takiej beznadziejności człowieczeństwa, a z drugiej strony głaszczesz dziecko i mówisz, wszystko jest okej. Ty musisz się na nowo do tego przekonać. I ja sporo poświęciłem ostatnio czasu. Oczywiście nie siedziałem jak kołek w fotelu i tam się przekonywałem, bo jak wiesz, życie po prostu cię zagarnia, musisz iść do pracy, musisz pokroić chleb, posmarować go masłem, spakować to wszystko do szkoły dzieciom, żonie.
A na koniec rozpalić ognisko.
Na koniec rozpalić ognisko.
Ognisko już rozpalone, iskierki skwierczą, widać nawet księżyc. Jesteśmy dzisiaj, kochani, w Trójmieście. Takiego odcinka za Siódmą Górą jeszcze nie kręciłem. Dzisiaj debiut. Nie jestem sam, jak Państwo widzicie. Jest ze mną Przemysław Szapar, mój dobry przyjaciel, człowiek, który zjeździł kawał świata, naprawdę wybitny maratończyk, właściwie ultra maratończyk. Tam, gdzie człowiek boi się jechać rowerem, autem, tam Przemek jedzie i bierze plecak i biegnie z plecakiem kilkaset kilometrów. Dzisiaj z Przemkiem będziemy rozmawiali nie tyle o jego wyprawach, pewnie trochę będzie, ale głównie o nim samym i o tym, jaką rolę w życiu wybrał jako wędrowca, jako podróżnika, jako kogoś, kto właśnie siada wieczorem obok domu i rozpala ognisko po to, aby poczuć się trochę bardziej dobrze. Przemku, dzień dobry, dobry wieczór, cześć.
Dzień dobry, dobry wieczór, cześć. Miło Cię gościć w końcu u mnie.
Fajne ognisko, fajne. <laughs> Tak, czekaliśmy, żeby tu w końcu do Gdyni przyjechać. Są kamery, są światła, mamy ogień, możemy chwilkę pomówić. Przemek, to jest twoje miejsce azylowe, nie? Twój dom.
Tak, bo ja tutaj się w zasadzie narodziłem i w wieku 5 lat tutaj przybiegałem ze starszymi chłopakami. To jest Kacza rzeczka, która płynie nieopodal, wpada do Bałtyku, bo do Orłowa jest kilka kilometrów.
Tak, słyszymy.
Tu jest wielka polana, myśmy się tutaj bawili, palili ogniska, jedli wtedy ziemniaki, bo kiełbasy przecież wtedy nie było, na kartki była.
I wtedy już czytałeś, nie wiem, Szafarskiego, czy jakieś
Zaraz później, w podstawówce Cenckiewiczów, nie?
te historie.
Prowadziła ich Gwiazda Północy i...
No właśnie, bo szukam momentu, kiedy ty zacząłeś pragnąć dalekiej wyprawy. No bo tak, Przemysław był na Islandii, przejechał Bajkał zamarznięty, był na... Gdzie ty jeszcze byłeś? Taką trudną wyprawę? W Szkocji, Cape Wrath Trail.
No, z takiej Szkocji, Trail, tak.
No i teraz wybierasz do Pamiru, w Pamir, no więc miejsca, umówmy się, nie do końca turystyczne.
Tak.
To nie są miejsca, gdzie się jedzie i mówi się, o, piękne widoki. To owszem, są piękne widoki, ale wpierw trzeba pobyć samotnie. To są wyprawy często po kilkadziesiąt dni i ty bierzesz ze sobą plecak, biegniesz z tym plecakiem i nie masz przerwy.
Tak.
To mnie przeraża.
No tak to wygląda. Islandia był też kolejny mój ostatni, ten, który się odbył w 2021, bezkompromisowy projekt, który polegał na przebiegnięciu największego pustkowia i w zasadzie szlak, który przebiegłem, stworzyłem od początku do końca sam. Wiele dni byłem poza ścieżką, poza cywilizacją i no, wdarłem się do tego serca i takich wypraw zrobiłem już kilka. Dlaczego mnie ciągnie w takie miejsca? Ja bardzo jakoś intuicyjnie, ale myślę, że to jest jakaś głęboka moja potrzeba bycia w miejscach cichych, nienaruszonych cywilizacją, tam gdzie mogę Sam ze sobą być, stąd moja potrzeba samotności, chociaż ja samotnikiem ogólnie nie jestem
No właśnie to mnie ciekawi, bo wiesz co, bo chciałbym Cię zapytać i to sobie porównam ze swoim odczuciem, kiedy wracasz po miesiącu, dwóch ewentualnie z takiej właśnie dziczy, ja mówię o Amazonii, ty mówisz o Islandii na przykład, dwie skrajności, ale takie same jeśli chodzi o samotność i poczucie pustki, jeśli chodzi o pejzaż, jeśli chodzi o też samotność słowną, nie masz z kim pogadać, bo wszyscy są obcy dla Ciebie. I po tych 2 miesiącach wracasz do Polski, tu masz harmider, tramwaje, metro, autobusy, praca, gonitwa, żona, dzieci. Tęsknisz za tym, czy masz taki moment, że masz taki kilka tygodni jeszcze rozpędu? Ja tak mam, że widzę tych ludzi jakby z perspektywy soczewki, jakby oni są w innym wymiarze.
Tak trochę jakby oni byli za szybą, oni się za szybko przesuwają, nie?
Nie? Tak, tak, coś tu jest nie tak.
Tak, tak. Mnie na przykład boli jak gdyby z tyłu oczy, bo muszę wodzić za ludźmi i męczy mnie to i tak oczy mnie jak gdyby bolą, jakbym próbował szybko przesuwające się przedmioty cały czas na nie patrzeć.
Widzisz, że...
I jest ten moment, ale on też jest z drugą stronę. Jak ląduję gdzieś, chociaż ja jestem coraz doskonalszy w tym, żeby odnaleźć się momentalnie w ciszy i spokoju. A kiedyś było tak, że jak pamiętam, pojechałem na Bajkał, no w serce jedno z najdzikszych krain, bardzo nienaruszone, bardzo pierwotne, o którym opowiadałem zresztą w Twoim programie i na przykład przez kilka dni słyszałem swój dźwięk swojego telefonu, nie? Który był oczywiście wyłączony i był dawno poza zasięgiem. Natomiast tak przyzwyczajony byłem, że mój organizm na pewno czuł jakiś dyskomfort i próbował się uspokoić, żeby wyjść z tej ciszy, produkując sobie ten dźwięk. To jak sobie zdałem z tego sprawę, mnie to przeraziło, że jestem tak bardzo uzależniony od czynników tych, które tak naprawdę na mnie dobrze nie wpływają. No ale jeżeli cały czas jesteś w tym, no to jeżeli to nagle odetniesz, jest problem. Jak wracam, też jest tak.
A ludzie? Chodzi mi o społeczeństwo, o relacje.
Tak, no trudno mi zatrybić, nie? Od takiej prostej fizycznej, że idę po chodniku i mam wrażenie, że każdy na mnie wpada, nie?
Trudno jest, nie?
I chciałoby się w pewnym momencie krzyknąć, hej, nie?
Ja tu jestem.
<laughs> No. Mam wrażenie, że może mnie nie ma, a ja idę.
To jest moja trasa.
Po czym, ale wiesz co, to życie tak szybko mnie wchłania, chociaż za każdym razem po powrocie mówię, przepuszczać będę wszystko przez filtr, nie dam się zwariować, ale to życie jest ogromnym oceanem na tylu płaszczyznach się odbywa, że tak jak jestem zaangażowany całym sercem w moją pasję i w moją podróż, tak ja generalnie też dlatego może nie jestem takim zawodowym, notorycznym podróżnikiem, bo ja generalnie w swoim życiu codziennym to odczuwam bardzo wielką przyjemność, ponieważ ja mam tutaj mnóstwo zadań. To jest dla mnie niesamowita przygoda. Ja wychowuję dzieci, mam dom, żonę i codzienność.
Właśnie chciałem, żeby wybrzmiało dzisiaj w odcinku, że wędrowiec, podróżnik, maratończyk, sportowiec to nie jest człowiek, który ma tylko i wyłącznie pasję wędrowania.
To jest jakiś tam substytut, dodatek, ale jednak twoją misją główną jest bycie mężem, ojcem, pracownikiem, a przy okazji szukasz czegoś dalej.
Tak, wiesz co, większość moich kolegów, znajomych po fachu, jakby tak powiem, podróżników robi tak, że w zasadzie albo jest samotna i realizuje się cały czas, albo rzeczywiście dużo więcej poświęca temu czasu niż ja to robię. Natomiast dlatego ja jestem całe życie po prostu gdzieś lekko z boku, nie? Nie mogę powiedzieć, żebym był podróżnikiem. Nie jeżdżę po żadnych festiwalach podróżniczych.
Ja już to przestałem.
Nie czuję się też w ogóle w tym klimacie. Patrzę na polskie podwórko, wręcz powiem szczerze, że ono mnie w ogóle lekko bulwersuje.
A nie masz jeszcze wrażenia, skoro mówisz o festiwalach, że jak tam parę razy byłem, miałem tą przyjemność, że jest to takie towarzystwo, nie chcę tak też oceniać, przepraszam Państwa, ale wzajemnej adoracji z bardzo mocno lewicowym przykrzewieniem.
O nie, no straszne.
Jak powiedziałem kiedyś o Bogu na występie Amazonii, to ludzie wyszli z sali, niektórzy. Jakby ktoś założy czapkę, wiemy, że jest plus 30 w sali, ale to jest taki klimat, nie?
No...
Bo mam czapkę.
Wtedy się przejawia właśnie ta słynna, proszę cię, tolerancja, wiesz, do tego, że jak ty coś wyskoczysz, to powiem ci, że nie będę tutaj, bo ja jestem zamknięty jak gdyby głównie na wszystkie media, bo ja ani w państwowych, ani tym bardziej w TVN-ach albo w tych wszystkich strasznych mediach nie.
Tak.
Natomiast jeden z takich dziennikarzy, nie wiedząc, zadzwonił do mnie i coś tam próbuje, aha, do śniadaniówki jednej z, gdzie ja już wiedziałem od razu, że nie odpowiem, ale tak trochę kokietowałem i oczywiście mówię, wiesz, ja byłem też tam, nie byłem tak do końca sam, bo był ze mną na tej wyprawie w Islandii Maksymilian Kolba, on mówi, no tak, ale to nie musimy o tym mówić, nie, i tak dalej, ale mówi, no jakbym miał do ciebie przyjechać, to bym musiał o tym wspomnieć, nie? A on mówi, no ale po co? A ja mówię, no bo to była moja podróż, nie?
A nie twoja.
<laughs> Zamilkł i mówi tak, no dobra, a powiedz mi, coś byś mi tam szybko przesłał jakieś filmiki, wiesz, żeby było widać, no wiesz, że było groźnie i czy w zagrożeniu życia byłeś, jakaś taka, wiesz, straszna rzecz czy ci się wydarzyła. Ja mówię, wiesz co, nawet jakby się wydarzyła, to ja się takim czymś niezbyt dzielę, a poza tym, wiesz, uważam, że za cnotę taką, że swoją, że omijam po prostu tragedię, bo jestem rozważnym podróżnikiem, pomimo że bardzo dużo ryzykuję, ale na pewno tym nie będę epatował. On mówi, no to wiesz, telewizja syci się czym innym, nie? Ja mówię, słuchaj, dlatego mnie w twojej telewizji nie zobaczysz tak między Bogiem a prawdą, wiesz, więc skończyła się nasza rozmowa. Ja mówię, słuchaj, jeżeli by ci przyszło jeszcze raz kiedyś, wiesz, mieć taki pomysł, to masz do mnie numer, możesz go spoko wykasować, nie?
Do głowy zadzwonić.
I pożegnaliśmy się dosyć ozięble i, że tak powiem, nie zrealizowaliśmy jego pomysłu.
Ojej, ojej, ojej. Przemku, czy jeszcze podróżowanie, wędrowanie, włóczęga ma sens w XXI wieku, kiedy mamy lampy, kamery, GoProsy, gimbale, GPS-y i masę innych udogodnień?
Wiesz, dla mnie takiego człowieka, który, wiesz, studiował filozofię, który się wychowywał, który kocha naturę i pamięta i wie, że też pomimo, że jest, wiesz, homo sapiens, to ja wiem, że się składam też z ciała, któremu muszę dać pewnego rodzaju upust i taką mam potrzebę. Natomiast ja uważam, że jedną z takich składowych tego, co bym uznał, że ludzkość jest generalnie, nie da się ukryć w jakimś kryzysie. Uważam, że jednym z składowych tego wszystkiego jest to, że myśmy bardzo mocno się odsunęli od natury. Dzieci nasze nie spędzają czasu, znaczy moje dzieci spędzają czas, bo my takie rzeczy jak ognisko. W styczniu z moją córką spaliśmy tam w namiocie noc. Mieliśmy być samotni, zjechali się do nas nagle ludzie z dziećmi, mówią, wow, tu można. Ja mówię, duży namiot, proszę bardzo, śpicie. No nie, nie, ale generalnie staram się tym też epatować trochę na Facebooku coś, bo czuję w tym jakąś misyjność. Moje dzieci się wychowywały, Michał jak był malutki, to siedział pod skałami całymi, ja się wspinałem. W Tatrach siedział sam w schronisku, jak miał 3-4 lata i pokazywał turystom, że tata jest tam na mnichu i się wspina i czekał na mnie. I ja nie mam sobie akurat w tej materii nic do zarzucenia. Natomiast jeżeli ja słyszę, że nasz lokalny psychiatryk dziecięcy, jego liczebność jest przekroczona trzykrotnie, a oczekiwanie czas jest 9 miesięcy minimum, i ja sobie tak to porównuję z tym, że my mówimy dużo o szczęściu, jacy jesteśmy szczęśliwi i tak dalej, i tak dalej. I zapotrzebowanie rosnące jednocześnie na psychologów w szkole powinno być przynajmniej 5, z czego my nie robimy takich podstawowych rzeczy jak siedzenie wieczorem w lesie z dziećmi albo moczenie nóg w rzece, albo cokolwiek, no to ja uważam, że czy jest sens? To jest obowiązek. My kultywujemy i to jest naszym obowiązkiem. To spada na nas wraz w momencie, kiedy się pojawiamy na świecie. Czy jest sens dalej w podróżowaniu, nie?
No.
Ja uważam, że to jest po prostu taka wieczna tradycja, którą trzeba kultywować, nie? Jak ja idę i przed sobą widzę moją córkę z plecakiem, która idzie 20 kilometr, a ona ma lat 9, 10 i patrzę, jak trochę utyskuje, jak uczy się ona naturalnie ten sprawdzian dla niej, tego przełamania. Oczywiście ja to wszystko kontroluję, nie? Jestem jej w stanie łatwo pomóc, ale daję jej szansę do tego, że mieliśmy taką historię teraz w Bieszczadach.
Zrobiliśmy w zimowych warunkach 25 km, nie? Weszliśmy, przeszliśmy bardzo trudno i zeszliśmy na szosę w Wetlinie i idziemy do Kalnicy, do miejsca, gdzie mamy nocleg. I zatrzymuje się już wieczór, był, szliśmy z czołówkami, Kalina już była zmęczona, no bo wiesz, zaspy i tak dalej, i tak dalej. I zatrzymuje się samochód i mówi: cześć, widziałem was na szlaku, chcecie, to was podwiozę. Ja mówię: Kalinko, no tyle żeśmy już przeszli, to możemy przejść. A Kalinka mówi: nie, ja dziękuję, ale mówię: Kalina, możesz. A no, podziękowaliśmy, a Kalinka mówi: wiesz, tato, szkoda mi by było, nie? Ja bym chciała dojść do końca tego wszystkiego. I jeszcze drugie kuszenie, następny samochód, jakoś taka rodzina, którą żeśmy mijali, też zatrzymuje się, już 2 kilometry przed.
Super.
Kalina mówi: nie, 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 chcę to doprowadzić do końca. Wiesz, to po prostu przyszło jej z natury, ona się nauczyła już to robić, nie?
Na koniec tej nietypowej rozmowy chciałbym Cię jeszcze tak trochę pod włos zapytać, kolegę z branży, czy nie masz czasem pokusy snobizmu? Teraz wiesz, mówi się o tych wędrowcach, podróżnikach, każdy jest podróżnikiem, każdy chce jeździć, o tym opowiadać. Czy Ty nie masz czasem takiej pokusy, że o, mi się udało, ja to zrobiłem, ja to zdobyłem, bo ja się przyznaję, że mam taką pokusę, czasami, nie wiem, gdzieś się uda zdobyć jakiś szczyt, czy gdzieś wpłynąć, to mam taką pokusę, a mi się udało, temu się nie udało. Takie męskie ego, gdzieś tam trzeba potem szybko to gdzieś uklepać, żeby nie wychodziło. Masz coś podobnego, bo Ty naprawdę masz materiału dużo. Zdobyłeś Islandię, zdobyłeś Bajkał, zdobyłeś Cape Trail, byłeś pierwszym, który to zrobił na czas w takim wymiarze, więc no, masz się czym chwalić. I czy jest ta pokusa?
Wiesz co, ja wewnętrznie w ogóle zaspokajam swój ten wielki głód i mi to w ogóle wystarczy.
Bo ja to właśnie widzę po tobie, że ty...
Nie snobizmu, chyba u mnie egoizmu, wiesz, takiego.
Nie, bo ja widzę, że ty jesteś strasznie w tym naturalny i spokojny. Że to w tobie nie ma ani grosza takiego chęci pokazania komuś, że jestem lepszy. Takiego właśnie snobizmu.
No, dużo większą mam jak gdyby pokusę tego, że jednak chciałbym, mam sobie do zarzucenia, że jednak nie, bardziej tego nie wykazuję na zewnątrz, że to mogłoby być coś, co może człowieka zainspirować i tak lokalnie u mnie to bardzo wielu ludzi udało mi się zainspirować, czy to bieganiem, czy to w ogóle tym bieganiem przygodowym, czy to w ogóle zmianą trybu życia i to w mojej małej ojczyźnie, tutaj w małej Gdyni, pośród moich znajomych, to udało mi się, mógłbym powiedzieć, prawie na masową skalę i to jest dla mnie fascynujące i na przykład film, który mam o Islandii, który uważam, że jest całkiem niezły, na pewno jest wielką moją osobistą historią o wielkim wyczynie, uważam, sportowym jako takim i ogólnie. I powiem Ci, że ten film mam na zamkniętym swoim linku na YouTubie i daję go Widzę, że ma tyle obejrzeń i nie obejrzy go nikt przypadkowy, nie?
Mhm.
I umawiamy się, że nie wstawiamy tego na Facebook, każdy dostaje i dla każdego ten film jest ważny i tak jak gdyby bardzo trzymam to w sobie i to chyba jest odpowiedź, że ja nie jestem, wiesz, typem chyba takiego snoba, a bardziej chciałbym działać tak punktowo, tak wiesz, mocno i
To prawda. No tak, Przemysław Szapar inspiruje ludzi. Mam nadzieję, że także naszych widzów dzisiaj zainspirował. Zobaczcie na Facebooku, co robi Przemek, gdzie jeździ i trzymajcie kciuki, kto jest wierzący się pomodli, bo przed nim kilka kolejnych wypraw. Ufajmy, że wróci cało. Zdrowo, masz do kogo wrócić, do żony, do dzieciaków i do nas, do naszych widzów, żeby nasze historie, Twoje historie dalej szły w świat.
jest to jednym z moich marzeń opowiedzieć o kolejnej swojej realizacji u Ciebie w programie.
Amen.
Amen.
Dzięki.
Dziękuję. Wiesz, że często Ty mnie pytasz o rzeczy, które dla mnie odpowiedzieć w minutę to jest ciężko, nie?
Wiem, mam tego świadomość, mój drogi.
Szczególnie przy mojej, wiesz, takiej naturalnej tej, wiesz, gadułowości, nie?
Ekspresji. Raz, raz, raz.